Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Hej, to znowu ja. A dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta, robimy nowe przetrwanie. O, no i tak. Przepraszam Was, że mam skina Steve'a, ale no cóż. Ten skin mi się skasował po prostu. Nie wiem jakim cudem, ale będę musiała sobie go jeszcze raz założyć. A teraz tak. Stwórz nowy. Przepraszam widzowie, że tak mówię dziwnie, ale mam bardzo mocny katar. A tu co się stało? To tak zawsze... Jaka to jest wersja? No 1.19. Czy tak zawsze było? Nie.
Sponsorem programu był właściciel sieci sklepów z wyposażeniem
Albo? Nie wiem, jakoś dziwnie to jest. Nigdy tak nie było, ale... Dobra. Jak nazywamy świat? Będę chciała na tym świecie robić swoją wioskę. Coś w stylu...
Producent leku na silny ból i skurcze.
No tak, tamto i sramto. Nazwę ją... Na razie jej nie będę nazywać, może później zmienię, bo naprawdę nie mam pomysłu. Damy sobie na łatwy, bo ja nie jestem taka dobra. Tryb operator. I tak, czy my chcemy się gdzieś w danym miejscu zrespić? No nie wiem, nie wiem. Dobra, robimy random i tyle. Naprawdę widzowie, mam taki katar, że to jest niemożliwe. No właśnie, słyszycie.
Codziennie dbamy o białe rzeczy.
Budowanie terenów, wczytywanie zaraz będzie.
Pierwsza żyje. Wypróbuj nowy skoncentrowany
O, ale tu się długo ładuje.
Skuteczniej. Pozwala zachować Twoich ubrań na dłużej.
Wczytywanie i do dzieła.
Wanisza.
Nie.
Również dla jasnych tkanin, aby zwalczyć nieprzyjemne zapachy.
Wczytywanie i do dzieła.
Nawet po 50.
A? Do dzieła.
Nowy Vanish podwaja długość
Gotowe do dzieła. Nie no. Naprawdę widzowie, lepszego biomu nie mogliśmy mieć. Czy my nie mogliśmy mieć lepszego biomu? To jest najgorszy biom, jaki mógł nam się zrespić. Naprawdę. Najgorszy biom, jaki tylko mógł się nam zrespić.
Wszystko w twoich rękach.
To nie jest wioska, nie? Nie no, to nie jest wioska. Czy jest? Nie no, nie jest.
Ostry ból mięśni i stawów. Wybieram Olfen Max. Specjalistyczny żel z maksymalną.
O. Dobra, ścinamy sobie drzewko.
Lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany.
I płyniemy gdzieś.
Moja szczęśliwa koszulka. A to moja do zadań specjalnych. Co zrobić, by nie zafarbowała? Moja sukienka idealna. O nie! Idealna do pierwszej plamy. To tata pokaże.
Jak dbać o ubrania bez tylu dodatków? Już jedna miarka nowego Vanisha.
Oj, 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 moi widzowie.
Kolory przed zafarbowaniem?
Wiecie co? Widzimy się już, ja już jak nazbiorę trochę drewna, dobra? Więc widzimy się za chwilę, no to co? Widzimy się za chwilę. Hej, jak widzicie, nazbierałam sobie troszkę drewienka.
Neutralizuje kamień, zanim się osadzi.
Ty, skąd się wzięło to drewno? Nie wiem, nie wiem.
Niektóre bakterie pozostają w pralce. Wypróbuj Calgon Higieniczna Czystość. Jedyny środek przeciw osadzaniu się kamieni.
Rozumiem. Ej, też mieliście taką schizę, jakby tu dynie były?
800 tysięcy domów w Polsce.
Normalnie jakby...
Szorowanie zacieków z kamienia
Myślałam, że on na mnie leci.
mydła na pozbycie się
Nie! Nie zabijaj go!
Dlatego kupiłam Cillit Bang, który rozwiązał problem.
Nie!
Usuwa 100% kamienia. Utrzymanie łazienki w czystości przestało mnie przerażać.
Bank usuwa 100% kamienia.
Oj. Widzowie drodzy, mamy problem.
Siła nauczał. Podstaw na dezynfekcję. Bank czystości.
Nie piszcie w komentarzach RIP. Błagam was, nie piszcie. Po prostu chciałam pomóc Liskowi. Ale nie piszcie RIP. <laughs> Nie piszcie. I da się takie zjeść?
Kapsułki Nurofen Express zaczynają uwalniać 60 sekund i wchłaniają się dużo szybciej niż tabletki.
Nie da się. Ja zrobię sobie zupki. Będę miała jedzenie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki.
O ile znajdę muchomory.
Skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ty, co ja mam jeść? Oj, oj, oj. Jezus Maria, myślałam, że się tu świat nie wygenerował. Jedzenie. Jo, o ile psów. Ale szkoda, że nie mam kości.
Bilety na kabarety i inne świeże nagrody.
A codziennie odkrywaj ciekawostki gry i muzykę.
Dzięki, pieski. Dzięki za pomoc. Muchomory! Nareszcie! Nareszcie! I tu się zaczyna normalny biom. Ich, ale ja mam farta. Czy farta nie mam, ale wiecie. Zawsze coś.
Sterowania sygnalizacji w świecie można rozładować korki, ale szwankuje i powoduje komunikacji.
Dobra, tyle mi starczy.
Polacy mają pomysł na
Będę miała 3 zupki.
Gdańsk. Test sprawnościowy, badanie wykrywaczem.
Ile taka zupka daje głodu? Chyba 2?
Oddziału Straży Granicznej.
2 albo 4. Czy nie?
Zostanie 70 osób.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale mi się wydaje, że 2 albo 4.
Kielce. Rzeźby na czerwonym dywanie.
Co wejdziemy?
Można już oglądać na placu
A co? Wejdziemy se. A co?
artystycznych,
No na serio?
w latach kilkadziesiątych.
No tak, jeszcze... A, bo to nie wypada. To panie, we mi daj spokój.
Oglądaj
Aj, gdzie ja wchodzę?
w TVP3.
Albo dobra, rąbać te drzewo. Nie podoba mi się, zaczyna się robić noc. Nie podoba mi się. A szkoda, że rzeczywiście, że nie miałam kości, bo na start bym miała wilka. Hej, bym się już tak nie bała.
29.
Znaczy bała, gry się nie boję, tylko wiecie, jak to jest.
Formacja Ricky.
O! O! Jaki ładny teren! Tu se robimy chatę.
Wolności.
Jak ślicznie, ekstra. Tu mamy kopalnię.
Wyjątkowy koncert.
No i gites majonez. Jo pierdyle!
Sowieckiej
Ej, czekajcie, ja włączę shifta, bo ja się tu tak boję chodzić. No nie, no lepszego biomu żeśmy znaleźć nie mogli, nie?
Lepszy świat. Na żywo z Elbląga.
Wiecie co?
O 18.
Ja bym sobie w tej jaskini dom zrobiła. Co wy na to? Ha? Ha? Tu bym sobie dom zrobiła. Bym zrobiła takie schodki do góry jakby.
Potrzebuję ciężko.
Dobra, to się wszystko ogarnie, ale tak.
Tylko
Jaki piękny teren. Wszystko obtoczone lasem. Tam jeszcze góry są. No i ślicznie. I tam są to fajne też drzewa. Ach. Tu są prawie każde rodzaje drzew.
Ręczne mycie
Ślicznie, super. Ja się bardzo cieszę.
wody. Nie zmywaj ręcznie.
Ale mam katar, masakra. Teraz tak, crafting table. Z tego craftinga robimy teraz tak. Patyki, to najważniejsze. Teraz tak. Kilo, kilo, kilo. Tu od razu mam ten. Cobblestone.
Wszyscy czekaliśmy i w końcu nadeszły.
5, 6, 7, 8, 9.
Czas na zmianę. Wszystko w twoich rękach.
Jezu, ja mam tu takiego kolegę i zaczynam mówić jak on. <laughs>
Codziennie
Oj, teraz tak.
Ale co z ubraniami?
4 patyki.
Może powodować, że biel szarzeje.
Mieczyk, kajlo, siekiera i łopata.
Wypróbuj nowy skoncentrowany żel Vanish, który usuwa plamy jeszcze skuteczniej. Pozwala zachować biel twoich ubrań na dłużej. Dodaj do każdego prania jedną miarkę Vanisha, który jest bezpieczny również dla bakterii.
Miecz, kajlo, siekiera, łopata, mięcho, jak coś, jakbym umierała.
Nieprzyjemne zapachy i zapewni ci idealną biel, nawet gdy Nowy Vanish pozwala Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
I teraz schodki. Trzeba zrobić schodki.
Najwcześniej wtorek, 16.
Są schodki. Albo ja jestem ślepa, albo tu nie ma schodków.
To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty.
A nie! Ty jesteś ślepa.
Nakłada się na bolący ząb.
Jesteś ślepa. Dobra, i teraz tak. Ja bym zaczęła gdzieś tu budować te schody. I potem tu by szły te schody. Tu by szły schody i tu bym miała dom. To by była moja jama. Ale tak naprawdę tylko moja. Dobra, mam plan, tylko tam będzie trzeba oświetlić, tu będzie trzeba oświetlić. Chyba że wiecie co zrobimy? Wiecie co zrobimy?
Już, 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 już. Do 100 tysięcy wygranych. Więcej was tu nie było.
Ja dam na pokojowym. Jak się uzbroję mocno, mocno, to dam z powrotem na normalny czy tam łatwy, bez różnicy. Czy zgadzacie się na taką umowę? No nie, no musicie się zgodzić. Oj, tu mi przyszło powiadomienie. Powiadomienie, nie wiem czy widzieliście. Teraz tak. To trzeba rozważnie zrobić. Tu zrobimy tak. Zrobimy tak.
Resztki detergentów gromadzą się w pralce, zostawiając brud.
Tu zrobimy
Dodawaj Calgon 3 w 1 do każdego prania, aby a twoja pralka pozostanie czysta.
tak, tak i tak. Dobra, to zaczyna wyglądać. Zrobimy... Aj.
W temperaturach niektóre bakterie pozostają w pralce.
Albo...
Wypróbuj Calgon Jedyny środek przeciw osadzaniu się kamienia, która usuwa 99% bakterii z pralki.
W sumie może tak zostać. Tak, jeszcze tu sobie zrobimy tak i tak.
Naczynia przed włożeniem do spłukiwanki, myśląc, że kapsułka
Może być? <laughs> Czy źle to wygląda? Widzowie, powiedzcie, czy to dobrze wygląda. <laughs> Ja robię po prostu to, co mi na myśl przyjdzie.
rozmiękcza i unosi resztki jedzenia, skutecznie usuwając zaschnięte zabrudzenia.
Tu bym musiała doskoczyć, ale nie doskoczę.
Idealnie czyste naczynia bez opłukiwania.
Albo... Parkour.
Oszczędzaj
Patrz, jaki ja skillowiec.
Nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego. Każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
A ja zaś tam nie dosięgnę.
Nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego, każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
Nie dosięgnę. To zrobimy to tak.
Uśmiech dzieci.
Widzowie, czy to tak miało być? Czy ja coś popierdzieliłam?
Jubileuszowej akcji 1% przeznaczamy na materiały edukacyjne i lekcje w szkołach.
Czy to tak miało być? Hmm?
Dla zdrowych i czystych zębów.
Tak to miało być? Ja pierdzielę. Dobra, później się ogarnię. Co ja się przejmuję takim elementem. Czy to naprawdę tam zrobiłam? Ja pierdzielę. Dobra, to zrobimy tak, już na łatwiznę pójdę.
Które są dla ciebie całym światem. Tematy bliskie tobie.
Wiecie co?
Twoją rzeczywistość.
Ja teraz sobie tak pomyślałam. Wiecie co? Ja poza odcinkiem, oczywiście nie na kreatywie, bo ja jestem fair. Poza odcinkiem ogarnę sobie jakieś lepsze itemki. Więcej schodków na pewno. Więcej tego drewna. Dzisiaj to tak już na start żeśmy polecieli od razu z grubej rury. Już dom i wszystko i ja tego nie ogarnę. Poza odcinkiem ogarnę sobie jakieś fajne, lepsze itemki. I sobie to na spokojnie wszystko tam będziemy robić. Czy wy się zgadzacie na taki układ? Czy wy się zgadzacie na taki układ? No i bardzo się cieszę. <laughs> Ale jestem ewenement. Tu sobie jeszcze na szybko tak zrobimy. Tak.
To brzydko wygląda. Dobra, tak jak mówię, jutro się ogarnie. Znaczy nie wiem, czy jutro, bo poza odcinkami mam dużo przerwy zawsze. Ale teraz ogólnie wlecą dwa odcinki. Wlecą dwa odcinki, bo jeden nagrywałem wczoraj z Stumble Guys, z całego karnetu. Jak ktoś nie oglądał, to bardzo zachęcam. I drugi dzisiaj teraz nagrywam.
Ja się zastanawiam nad tym wezwaniem dla
Więc git. Git jest majonez. Dwa odcinki w 2 dni. No to co? Ja tutaj kończę. Na razie to wygląda. Już może myślałam, że spadnę.
Też miałeś takie kłopoty jak ja Mamo, to były inne
Na razie to wygląda tak. Wszystko. A my się widzimy już
Biologiczni rodzice.
jutro. Na razie i